Jesteśmy już na miejscówce, pierwszy podjazd zrobiony. Jak widzicie jest. Upalamy dzisiaj. Albo grubo, albo wcale. Wow! Kurde, ale tu skarpa. Jak mogliście zauważyć, została zmieniona okleina w K T M-ie. Ostatnio właśnie zmieniłem na taką w kolorach Red Bulla, jak widać. Ładnie oklejone i będziemy śmigać teraz. No, tak więc widzicie, tutaj K T M się mocno zmienił teraz przez tą okleinę. Jeśli chodzi o ridera, który jeździł C R F-ą, drugi yy, tutaj, który nagrywa na kanale, sprzedał C R F dwieście pięćdziesiąt, ale coś wleci mocnego, tak więc oczekujcie naprawdę, bo to co wleci to będzie szokujące, bo bardzo duża pojemność, tylko tak mogę powiedzieć. No, a teraz lecimy poupalać na drugiej stronie. Gdzieś tam poupalamy całkowicie na innej stronie, gdzie jeździ się, bo to jest duża żwirownia w miarę, można polatać. Więc luks. O kurde, komary tną. Ole, komary, ty. Mocno. I dobra. Lecimy na drugą stronę, widzowie. K T M odmawia posłuszeństwa. Widzowie, lecimy taki przeze mnie zrobiony podjazd.
Wow. Wow. Jebać i się jebać. Woo! Tak się kurde wjeżdża. <laughs> Nie? Kurde, coś pięknego. Ale pięknie. Wyszło. Wow. Ale piwocik. Aj, i zgasł. Widzowie. O, nie jest łatwo. Jeszcze raz, widzowie. Woo! No. Już wysoko, już wysoko. Jest progres, widzowie. Jest progres. Jest progres. Jak to się mówi? Łatwo nie będzie. Nagrywaj to to jeszcze, widzowie. Ja się nie poddaję. O Boże. Wow. Kurna.
Oj tak. Strzał z klamek. Tak chciało się, kurwa, strzelać z klamek. K T M do tego stworzony. Dobra. Lecę, bo chcę. <laughs> Dobrze.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be